Słaba bateria w iPhone'ie. Już pokazuję Wam, co warto włączyć, aby ta bateria starczała Wam najdłużej. Część pierwsza. Większość smartfonów na rynku, tak jak iPhone, posiada funkcje, dzięki którym ten telefon na przykład w nocy jest inteligentny, zoptymalizowany sposób ładowany. On uczy się Waszych przyzwyczajeń i może naładować się do stu procent, ładując się wcześniej na przykład do dziewięćdziesięciu kilku i dopiero nad ranem przed Waszym pójściem do pracy doładuje się do setki, tak aby tutaj nie dochodziło do takiego efektu przeładowania się tego telefonu. Natomiast możecie sobie też od kilku generacji iOS ustawić, żeby był limit na poziomie osiemdziesięciu, osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu procent i to generalnie będzie spoko dla baterii, tylko warto pamiętać, że wtedy na przykład przy tych osiemdziesięciu procentach macie o te dwadzieścia procent mniej do zużycia w trakcie dnia. No ale pamiętajcie tą kluczową rzecz, żeby nie doprowadzać do rozładowania do zera procent. Najlepiej jest podłączyć, jak ten telefon już ma dwadzieścia procent i go naładować właśnie, albo przynajmniej trochę doładować, żeby po prostu ta bateria nie spadała praktycznie do zera. Nie ma tutaj też mowy o żadnym formowaniu, formatowaniu baterii, jak się kiedyś to robiło, to były baterie innego typu, więc po zakupie iPhone'a nie róbcie czegoś takiego, że go doładowujecie na maksa, później rozładowujecie i tak robicie trzy razy, bo to po prostu psuje ten telefon. A jeśli nie chcecie przegapić żadnych nowych filmów i kolejnych części, to obserwujcie mój profil po więcej.